Wszyscy jak jeden mąż w tej Polsce jesteśmy specjalistami od zdrowia, od polityki i od sportu.
Od piłki nożnej najbardziej, od skoków narciarskich też.
Ty byłeś kiedyś na urlopie?
Byłem.
Co robiłeś na urlopie?
Pracowałem.
Kraina Dobrobytu zapraszają Katarzyna Majewska oraz Damian Przydacz.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wypocząłeś? Wypocząłeś dzisiaj?
No wiesz co, wyspałem się. No. Ja niedawno wstałem.
Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie.
Dzień dobry i mamy nadzieję, że wy też się wyspaliście i o którejkolwiek tam nie oglądacie tego, słuchacie, to jesteście pełni sił, żeby wysłuchać ważne rady na temat odpoczynku.
A dzisiaj porozmawiamy o byczeniu się, co?
Tak, ale świadomym, takim świadomym.
Bardzo świadome.
Dokładnie tak. Jak myślisz, jaki, jaki wpływ na nasze zdrowie ma odpoczynek?
I powiem tak, ja <laughs> naukowo i wszyscy o tym wiedzą i słyszą dookoła i wyczytali w mądrych książkach i różnych podcastach i w reklamach nawet telewizyjnych, że odpoczynek ma ogromny wpływ na zdrowie psychiczne, fizyczne, na, nawet na likwidację chorób metabolicznych, ma ogromny też wpływ na proces starzenia się skóry, czyli na to, żeby kobiety były piękne, młode i w ogóle niepogniecione.
Niby wszyscy to wiedzą.
To też ma na to ogromny wpływ odpoczynek, na produktywność. Kiedy odpoczniesz, to o wiele więcej zrobisz.
Mhm.
I to wszyscy wiemy, w teorię mamy obcykaną, a, <laughs> ale z praktyką to jest różnie.
Tak, tak. Ojej, prawda!
Na zdrowie. Ale z praktyką to jest różnie.
I to mi dziękuję.
I zadałeś pytanie pracoholiczce.
Mm, ja też, ja też jestem pracoholikiem, dlatego wiesz, zastanawiam się, czy wiedza a praktyka to jest jedno i to samo, bo wiesz,
Zadałeś pytanie pracoholiczce.
Wpadaj na Instagrama moty kropka watorka oraz damian kropka przydacz.
wszyscy jak jeden mąż w tej Polsce jesteśmy specjalistami od zdrowia, od polityki i od sportu.
Od piłki nożnej najbardziej, od skoków narciarskich też. <laughs>
Dokładnie, no i wiesz, wszyscy wiemy, że, że sen, że odpoczynek jest dla nas zdrowy, dobry i, i wpływa pozytywnie na nasze funkcjonowanie na co dzień. Natomiast no nie każdy się do tego stosuje, no bo szkoda życia na sen. Słyszałaś się z takim, z takim spostrzeżeniem, że ja mam jeszcze to do roboty, tamto do roboty i wiesz, nakładamy na siebie mnóstwo projektów, mnóstwo zadań, codziennie jesteśmy A nawet już wiesz, tak wezmę y, taką osobę, która siedzi w domu, zajmuje się domem, dziećmi i tak dalej, no i przychodzi mąż tam z, z, czy tam żona z pracy i kochanie, co robiłeś? No w zasadzie to nic, ale ten nic kryje pod sobą tam mnóstwo rzeczy od A do Z, które, które obciążają nas i psychicznie, i fizycznie. I, i wiesz, nakładamy różne rzeczy, to to trzeba zrobić, to tamto, to psa nakarmić, tu do weterynarza, tutaj jeszcze coś. I wiesz, multum rzeczy, które sobie nakładamy i na koniec dnia mówimy sobie, no w zasadzie to nic takiego nie robiłem, to co zwykle. Ale, ale obciążenie jest, tutaj spać nie idzie, bo jeszcze coś trzeba zrobić, albo jeszcze komuś coś obiecałem, albo jeszcze tamto. Jak sobie z tym radzić? Bo podejrzewam, że każdy z tym ma problem.
Powiem Ci tak, jestem w rozwoju osobistym już dwunasty rok. Pozna-, poznaliśmy wspólnie naszego nowego kolegę Krzysia, który miał piękny wy-, tak, no, który miał piękny wykład na temat snu, jaki to ma ogromny wpływ.
Też o nim chciałem wspomnieć. Mhm.
I wiesz co, myślę, że może byśmy go zaprosili.
Mhm.
E,
Też chciałem to zaproponować, bo <laughs> nie wiem, czy to mi w myślach.
czytamy sobie w myślach. No, czytamy sobie w myślach i nie musimy czego, niczego uzgadniać przed, co chcemy powiedzieć i tak dalej. Po prostu kręcimy te odcinki bardzo spontanicznie i ja z tego jestem bardzo zadowolona. Ale wracając do tematu. Mm, byłam wychowana w domu, w którym liczyła się tylko robota.
Mhm. To u mnie tak samo.
Od samego rana.
To u mnie tak samo.
E, pranie, gotowanie, sprzątanie, obrządek. Cały czas każda z nas musiała coś robić. Bez względu na to, nieważne, czy to było produktywne, czy to było nieproduktywne, tak była wychowana moja mama. I ona te wzorce przełożyła na nas. Więc ja też mam to trochę w genach, żeby cały czas coś robić.
Mhm.
Byłam wychowana w takim przekonaniu, że jak leżysz i czytasz książkę, to jesteś leniem śmierdzącym, a robota czeka.
Mhm.
Dopiero kiedy wyszłam za mąż za mojego cudownego Macieja, on nauczył mnie czytania książek. Że to jest bardzo wartościowe, bardzo ważne zajęcie intelektualno-emocjonalne na, na to, żeby przyszłość naszej rodziny była w, na wyższym poziomie. To jest między innymi czytanie książek.
Mhm. Poznałem Macieja i, i naprawdę cudowny człowiek i, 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 ogromna, i ogromna wiedza.
Poznałeś Macieja. Nie poznałeś go jeszcze tak bliżej osobiście, ale będziemy...
My tam rozmawialiśmy sobie przez jakiś czas na temat tam książek i tak dalej. No, ktoś powiedziałby mol książkowy, natomiast ja uważam, że to jest człowiek głodny wiedzy.
Tak.
To, to głównie chyba tam historycznej, z tego co, co dobrze pamiętam.
Tak. Historyczne.
No.
Najle-, najulubionym jego okresem historycznym jest średniowiecze w ogóle.
Mm.
Ale wróćmy do tematu. I uwaga, kiedy się poznaliśmy i założyliśmy wspólnie naszą rodzinę, to założyliśmy firmę i pracowaliśmy w tej firmie od godziny szóstej, siódmej, czasami do dwudziestej drugiej, trzeciej, czasami nocowaliśmy w tej pracy, żeby nie tracić czasu na dojazd do domu, bo robota, bo robota, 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 robota. I przez pierwsze takie bite dziesięć lat naszej działalności gospodarczej nie byliśmy ani razu na urlopie.
Mm.
Ale z czym to się wiąże? To nie, nie wiązało się z brakiem czasu. To wiązało się ze strachem, że jak pojadę na urlop, to stracę klientów. To będzie przez tydzień czasu zamknięty zakład, więc przyjdą ludzie, pocałują klamkę, więc pójdą do kogoś innego. I to, co zbudowaliśmy przez dziesięć lat, to, że stracimy przez tydzień niebyć, nie, nieobecności w pracy. To się wiąże ze strachem, a strach się wiąże z, niską, z niskim poczuciem własnej wartości, z brakiem wiary w to, co robimy na przyszłość. Czyli żyliśmy od pierwszego do pierwszego, żeby zarobić na dzierżawę, czynsze, pensje dla pracowników, ale nie żyliśmy z wizją na przyszłość, bo nie inwestowaliśmy w siebie.
No tak.
Bardzo ciężko, długo pracowaliśmy. I przy, ja, tak, ja dzisiaj rano rozmawiałam też z moim zespołem, bo akurat miałam ten temat, a żeśmy się nie zgadali, jaki będzie dzisiaj temat.
I gdzie był tam odpoczynek?
I kiedy przyjechała jedna z klientek, bardzo, bardzo świadoma, bardzo wysoka kultura osobista, osobista kobieta, przedsiębiorca, zlecić nam jedno, jedno ważne, dość intratne zlecenie, powiedziała, jeżeli nie pojedziecie na urlop, nie będę waszą klientką. To nam po prostu otworzyło oczy. I kiedy wywiesiliśmy kartkę przerwa urlopowa od tego do tego, to okazało się, że jak wróciliśmy z urlopu, to wszyscy klienci nie dość, że czekali na nas, aż wrócimy z urlopu, żeby zlecić nam różne prace, to pojawili się nowi klienci.
Mhm. Mhm.
Ja dopiero wtedy sobie uświadomiłam, że bycie przedsiębiorcą to jest sztuka zarządzania sobą w czasie, to jest jakość swoich usług, to jest też kultura osobista do klienta, jak również kultura osobista odpoczynku. Jeżeli widzisz, że przedsiębiorca odpoczywa, to znaczy, że się szanuje, a jak siebie szanuje i odpocznie, to jest bardziej produktywny, kiedy wróci z tego urlopu. Więc jakość tych usług będzie na wyższym poziomie. Ale my się musimy tego nauczyć.
No tak.
Ja jestem pracoholikiem i kiedy mam wolny weekend, bo robię sobie na przykład wolny weekend w moim tam tym pierwszym biznesie, który teraz prowadzę, czyli niedziela jest zupełnie wolna od live'ów,
Mhm.
ale jeszcze jak leżę na kanapie i patrzę się w sufit, to jeszcze mam wyrzuty sumienia. Jeszcze panuje we mnie energia taka y, dołująca. Więc co ja sobie wynajduję?
Mhm.
Moje pasje.
Więc wstaję w niedzielę zamiast o dziesiątej, wstaję o piątej, tak jak każdego dnia, ale z taką energią i z takim impetem, że nagradzam siebie za cały przepracowany bardzo intensywnie tydzień, nagradzam siebie uprawiając swoją pasję. Więc ubieram się w ubranka trochę robocze, biorę klej do płytek, młotek i idę robić sobie ceramikę, którą postawię w, na wiosnę w ogrodzie. Więc ja tak odpoczywam.
Mhm.
Odmurzam się od wszystkiego, od książek, od rozwoju osobistego, bo też trzeba normalnie trochę pożyć, ale wtedy uruchamiam swoje myślenie, tam są nowe pomysły na mnie samą, spełniam się twórczo.
Mhm.
I ja, w ten, ja, ja potrzebuję odpoczywać w ruchu. Taka jestem, nie wiem, nie mam zdiagnozowanego A D H D, ale <laughs> myślę, żeby się zdiagnozowało, ale ja sobie znalazłam sposób na odpoczynek w ten sposób. I uwaga, nie mam już wyrzutów sumienia. I to jest proces.
Mhm. Tak. No w zasadzie powiedziałaś wszystko, co ja miałem zaplanowane powiedzieć, czyli no, no nic się nie stało.
Przepraszam.
No. <clears throat> Też jestem pracoholikiem, też znalazłem na siebie sposób. Natomiast y, bardzo często jest tak, że mm, żyjemy w takim pędzie, takim jakby wiesz, jak ten chomik w, w tym kółku i biegniemy, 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 dążymy za jakimiś e, pieniędzmi, celami, marzeniami, albo nawet żyjemy od deski do deski, czyli dziesiąty do dziesiąty i, i staramy się wszystko załatać, wszystko pogodzić, nie zwracając uwagi na siebie, na, na to, że będąc w pędzie takim e, produktywnym, sami się też e, zabieramy produktywność na, na przyszłość.
Tak.
Czyli to tak jakbym porównał, e, nie wiem, branie kredytu. Jeżeli za dużo pracujesz, to nie, to tak jakbyś wzięła kredyt sobie na, na przyszłość, to nie? Czyli zaciągasz tą energię z przyszłości do teraz, to nie? I kiedyś w końcu będziesz musiała odpocząć.
Dokładnie. Więc
Jak, jak nie tak, wiesz, jak przyjdzie ci taka myśl, kurde, ale bym odpoczął, ale nie, tu trzeba robić to, tamto, siamto, no to ciach, położy cię grypa albo jakieś inne choróbsko i co zrobisz? Odpoczniesz, to nie? Jak ty sama nie zadbasz o swój odpoczynek, to życie ci po prostu go da.
ja dostałam taką lekcję w tym roku, w tym roku i to już się zaczęło w ubiegłym roku.
To nie? I... Mhm.
Trochę tam połatałam dziury, ale oczywiście jak się poczułam lepiej, to hajda, hajda, ja, jedziesz.
Mhm.
A w tym roku odcięło mnie zupełnie i tak, a to nie mam czasu, bo jeszcze muszę zrobić to i to i to i to. I jak mnie położyło do łóżka, to y, nawet nie śmiałam myśleć, że nie mam czasu leżeć w łóżku, bo mój organizm powiedział dosyć. Nie słuchałaś mnie, lekceważyłaś mnie, teraz ja przejmuję kontrolę, a jak dalej się nie będziesz słuchać, to się pożegnamy.
Mhm.
I po prostu leżałam łóżkiem odłogiem.
No o to chodzi, właśnie do tego tu zmierzałem, że, że jeżeli sami nie...
Leżałam łóżkiem odłogiem, nie mogłam zrobić nic.
I wtedy przychodzi refleksja.
Mhm.
Zobacz, do czego się musimy doprowadzić, żeby przyszła refleksja. Dziękuję Ci za to porównanie, że bierzemy kredyt z przyszłości. Więc sobie wyobraźmy, no ja jestem kobietą, powiedzmy, w połowie życia, życzę sobie w połowie życia, ty jeszcze jesteś przed.
Mhm. Mhm.
I dobra, to ja chcę dzisiaj jak najwięcej zrobić, tu mnie boli, tu mnie boli, więc zaciągnę sobie ratę, zaciągnę sobie pożyczkę z okresu, kiedy będę miała osiemdziesiąt lat i chciałabym jeszcze podróżować po świecie i brykać po mieście elegancko ubrana i wydawać pieniądze, to ja sobie pożyczę stamtąd ten, tą energię i teraz ją spożytkuję i dam czadu więcej, ale okaże się, że jestem niewypłacalna, że nie mam zdolności kredytowych, żeby tą energię spłacić, kiedy będę miała osiemdziesiąt lat.
Mhm. Tak, zbyt dużo czasu żeśmy brali ten kredyt. No i ile można, to nie? To, to nie jest nieskończone wiaderko bez dna, z którego można czerpać i czerpać. Dlatego <clears throat> świadomy relaks, świadome, świadome e, regeneracji, choćby takie, wiesz, są turbodrzemki, można w ogóle po prostu iść na osiem godzin spać, nie?
Specjalistko.
To wiesz, to, to też jest, bo, bo ja na przykład śpię po pięć sześć godzin i się budzę i, i koniec, nie umiem spać dalej. Ale to jest też do przepracowania. Ja tak wiesz, w tygodniu jak jest dużo pracy, to, to często właśnie śpię po pięć sześć godzin, mm, ale jak zauważyłem, że znowu zacząłem chodzić na siłownię, to już mi się wydłużyło. Okej, czyli mój organizm potrzebuje więcej regeneracji. Nie? Później przesypiałem to w weekend, a teraz y, wiesz, yy, im więcej mam świadomości tego, jak wykorzystuję tą swoją energię, jak ją oddaję i jak ją zregenerować, to jest mi dużo łatwiej. Tylko dlaczego ja też śpię pięć godzin? Bo, bo potrafię mieć e, turbodrzemkę, bo potrafię sobie zrobić w ciągu dnia mindfulness, czyli wiesz, taki proces uważności, gdzie, gdzie wyłączam się od wszystkiego i skupiam się tylko na jednej rzeczy, odcinam po prostu wszystkie myśli, co nie na bok, teraz skupiam się na jednej rzeczy i siedzę sobie, mm, przyjemna muzyczka i regeneruję się. Więc y, ja jakby mam takie turboładowarki, rozumiesz? E, Turboładowarki w ciągu dnia, które albo nawet e, jakieś rzeczy pasjonujące. Ja uwielbiam czytać o jakichś nowinkach technicznych, to nie? Ja wtedy się tym jaram, co nie? I te, te, te moje zaangażowanie w to, że poznaję coś nowego, bo tak jakbym, wiesz, te, te dzieci takie, co dostają lizaka, to się tak cieszą, nie? To, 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 to też jest ładujące. Nie? Tak jak to u ciebie ceramika czy coś.
U mnie rośliny,
Znajdźcie sobie,
Wpadaj na Instagrama moty kropka watorka oraz damian kropka przydacz.
słuchaj, no jak chcę się odmurzyć i odpocząć, zresetować w ciągu dnia, to wyłączam wszystko, yy, wychodzę z biura, yy, wrzucam sobie yy, gogle i tak rośliny jednoroczne albo byliny i Aha, dobra, to, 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 to.
czy, czy, czy... Hmm? Hmm?
O, jestem naładowana, ponieważ to mnie pasjonuje, jest to moją pasją, a nie życiem zawodowym.
No. Tak, i masz chęci, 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 zrób teraz. No, tak.
Więc się ponakręcam, ponakręcam i uwaga, ja już y, potrafię sobie y, typować nagrody. Uwaga, ja się tak pilnuję. Też jestem specjalistką od turbodrzemek.
Mhm.
Mój Maciej nigdy w życiu nie jest w stanie spać w dzień, chyba że jest bardzo zmęczony i bardzo chory. A ja uwielbiam drzemki w ciągu dnia. Więc pracuję, pracuję, pracuję i czuję, że jestem zmęczona. Czuję, że moja głowa już jest wypalona. Czuję, że brakuje mi energii. Pokazuję mojemu mężowi tak. On mówi, okej, kładę się w salonie, może być tuzin ludzi w tym salonie, mogą rozmawiać i tak dalej, przykrywam się kocem.
Mhm.
Jeżeli mówię sobie dziesięć minut, to ja zapadam w bardzo głęboki sen przez dziesięć minut. Po dziesięciu minutach budzę się, bo to coś mi ślina poleciała, trzepię, bo i, ja, i już jest akumulator. To tak jak się telefon rozładuje. Zawsze masz przy sobie ładowarkę, jak jeżeli gdzieś jedziesz i masz telefon, masz ładowarkę, bo wiesz, jak ci się rozładuje, to kończysz, to nie będziesz miała kontaktu, miał ze światem.
Komunikację ze światem, no. Ja potrzebuję do, do,
To dlaczego dla siebie tych ładowarek nie bierzemy?
no nie? Ja potrzebuję do, do turbodrzemki, do tego, żeby się zregenerować słuchawek, jakiejś medytacji. Wiesz, pro-, medytacja prowadzona jest dla mnie kluczem do tego, żeby tak sam nie położę się i, i, i nie zasnę, bo jeszcze myśli się kłębią. Ja będę leżeć i będę pracować. Ten, ten umysł pracuje, on tam jeszcze wymyśla jakieś pomysły, nigdy nie ma siły, nie?
A ja, a ja już dzisiaj potrafię się odciąć.
Ale on tam musi jeszcze, o, jeszcze to, jeszcze tamto zrobimy.
No.
I czasami aż mnie wyrwie z tego, wiesz, łóżka, mówię, dobra, trzeba robić, nie ma czasu, kurde, na leżenie. Natomiast jak już sobie postanowię i mam te słuchawki i mam tą, e, medytację taką prowadzoną, że jeszcze coraz skupiam się na oddechu, wchodzę tam głębiej w trans, no to rzeczywiście to pomaga.
A mój mąż mówi, jak ty możesz?
I miałem taki okres w życiu, kiedy bardzo dużo musiałem pracować, zbierałem na wesele. No, nie chcieliśmy żadnych kredytów ani nic i mieliśmy tam, e, sporo pieniędzy do uzbierania. No to wiesz, pracowałem po dwanaście godzin dziennie, e, i, i tego typu właśnie medytacja prowadzona mi pomagała. Albo jeszcze dalej, ja rozwijałem swój biznes, czyli wiesz, pracowałem na etacie, a po etacie jeszcze prowadziłem biznes. I między jednym a drugim stosowałem, y, właśnie taką turbodrzemkę, y, w postaci tej medytacji prowadzonej.
Ja.
piętnaście minut potrafiło mnie zregenerować na tyle, że byłem w stanie pracować.
Tak. Dokładnie.
No.
Mój mąż mówi, jak ty możesz spać w ciągu dnia?
I, i
Ja mówię, patrz chłopaku, patrz i się ucz, patrz, kładziesz się, przykrywasz się kocem i już śpisz. I ja mówię do mojego męża, słuchaj, ja na życie, jakby byśmy stracili jakiekolwiek dochody, to ja na życie mogę zarabiać jedzeniem i spaniem. Będziemy bogaci.
Bo ja mogę spać o każdej porze dnia e, i nocy i wszędzie, czy to będzie w pociągu, czy to będzie w autobusie, mm, ale to też się wiąże z tym, że całe życie ciężko pracowałam. Więc przychodzi ten moment tego organizmu, który mi mówi dosyć, ja już padam na pysk i mnie odcina.
Mhm.
E, Dzisiaj też to też było związane z chorobą met- metaboliczną, tak, czyli z ym, początkiem cukrzycy, więc to też miało ogromny wpływ. Teraz jestem w trakcie leczenia, więc tych drzemek w ciągu dnia takich nie ma. Ale robię już je świadomie, żeby sobie odpocząć. Lub się po prostu kładę, posłucham sobie chwilę muzyki, to jest piętnaście minut. I okazuje się, że piętnaście minut, piętnaście dwadzieścia minut przerwy w ciągu dnia daje tyle energii, że możesz nadrobić dwa dni na zapas zaraz po południu.
Mhm.
Naprawdę.
Mhm. Pamiętając o tym, że najpierw spłacamy te kredyty na przyszłość, czyli najpierw, i gdyby to podzielić taką na linię czasu, to nie, no to tak, mamy e, zapotrzebowanie energetyczne na jakiś tydzień, miesiąc, rok i dziesięć lat, nie?
Dokładnie.
I przeważnie bierzemy, jak już zbyt dużo pracujemy bez przerwy i, i za dużo się obciążamy, to bierzemy stamtąd z daleka, nie? Ale to już jest taka ostateczność. Natomiast najczęściej w ciągu dnia bierzemy ten kredyt, kredyt z tego tygodniowego zapasu, bo jak tydzień przepracujesz tak naprawdę hardkorowo, to, to leżysz weekend i, i, i cię nie ma. Masz tak?
Bez sensu.
Tak bardzo, bardzo dużo ludzi ma i to tam były kiedyś takie badania, które czytałem odnośnie tego i tam właśnie był, ja dlatego zgapiłem ten branie kredytu z tego badania naukowego, bo to tam było tak wyjaśnione po chłopsku, jakby to po prostu zobrazować, żeby każdy to zrozumiał.
Bez sensu.
No i No i bierzemy sobie ten kredyt z tego ty- okresu tygodnia. I jeżeli dzisiaj ciężko pracujemy, to nie musimy coś zrobić, bo, bo nie wiem, no bo lew nas goni, tam tygrys czy gepard, co nie, co nie, cokolwiek, to, to, to zaciągamy ten kredyt. My znajdziemy tą siłę, wykrzesamy z siebie ogrom potencjału i energii do tego, żeby wykonać dane zadanie. No ale to jest kosztem tego tygodnia. Jeżeli my teraz nie, przeprac- nie, nie odpoczniemy w tym tygodniu, w ten weekend, no to zaciągamy znowu z tego jakby kredytu ty- miesiąca, roku i tak dalej.
Dokładnie.
I wiesz, ludzie sobie myślą, ludzie sobie myślą, że odpoczynek to musi kosztować, że to wiesz, żeby zregenerować się, to trzeba dużo zapłacić, trzeba mieć, a ja myślę, że jest zupełnie inaczej.
Dobra, ale no.
Tutaj daliśmy przykład, że to mogą być turbodrzemki, że to mogą być jakieś medytacje. Czy znasz jeszcze sposoby takie bezpłatne, żeby się po prostu zregenerować i, i no nie wiem, no dać sobie, wiesz.
Pójdź po prostu na spacer, y, zrób obchód w swojej posesji, uruchom marzenia, jakbyś chciała ją upiększyć lub coś zmienić w ogrodzie.
Mhm.
Usiądź i poszukaj sobie na przykład, odpocznij i poszukaj sobie fajnych kiecek na, na lato w internecie, więc y, troszeczkę się po prostu odmóżdżysz.
Mhm.
Mm, Pójdź na pieszo do y, stołówki pracowniczej i y, usiądź i sama wypij kawę.
Mhm.
Z tą refleksją po prostu.
Mhm.
E, ale dobra, a teraz jeszcze jeden, jeden problem. Jedno zagadnienie. Weź, pra-, dobra, pracoholik w końcu się wziął, zebrał, pojechał na urlop, ale jak ten pracoholik na tym urlopie ma wytrzymać? I jak, jakby nie patrzeć, i tak go nosi, i tak go nosi. Pamiętam mój pierwszy wyjazd na urlop zagraniczny, na, na wycieczkę i no słuchajcie, no ja, ja, nie mo-, ja nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, no leżeć na leżaku cały dzień, no nie dam rady, po prostu nie dam rady, męczę się, umrę tu zaraz.
No nosi. Ja też. Przypomniało się.
Pamiętam w dużym takim ośrodku za granicą, y, pan konserwator kosi trawę, to podeszłam do niego, da pan pokosić trochę trawę, bo bym się chciała relaksować, może jakiś pokój pomaluję, wiesz.
<laughs>
To na, słuchaj, to nie jest śmieszne. I z taki, z takim problemem boryka się setki.
No. No, odważna jesteś.
Naprawdę. Da pan pokosić trawę, bo ja sobie pochodzę, się opalę, plecy sobie palę i tak dalej, brzuch, więc da pan pokosić trawę.
<laughs>
Ponieważ wiesz co, no bo jak się wychowujesz i masz to wpajane od małego, to tak ciężko, wiesz, to zmienić.
No.
Więc ja się wzięłam na sposób. Traktuję wyjazd na urlop, żeby się zregenerować, ale żeby nie mieć wyrzutów sumienia i moją energię nie na siłę nie przywiązać do leżaka, bo umrę, umrę mentalnie, po prostu zagotuję się żywcem, to traktuję urlop jako taki wyjazd n-, y, naukowo-podróżniczy. Więc jadę zbierać materiały rozwojowe do mojej pracy, jak wrócę.
Okej.
Wtedy chodzę, obserwuję, robię zdjęcia, robię sobie mo-, notatki, więc jestem czymś zajęta. Poznaję ludzi, skąd są, a czym się zajmują, a idziemy na kawę, zadaję im pytania, robię sobie wieczorem notatki i mówię, ale mam pełno materiału do pracy, do której już wrócę, bo już mi się kończy urlop, hura!
Mhm.
Więc ja tak oszukuję swoją głowę.
Mhm. No tak, a to można równie dobrze, jak y, y, ktoś na przykład nie, nie ma związanej pracy i nie, nie, nie powiąże tego z urlopem, to po prostu zbieram informacje do pamiętnika wdzięczności, które będę pisać wieczorem.
Dokładnie.
Nie? Za, to tutaj, za, ten, za te piękne widoki, za, za tych ludzi, którzy, za tą ciepłą wodę w basenie, za te słoneczko, za...
Tak, za słońce, za to, że mogę tego doświadczać, że dałam radę pojechać na ten urlop, że zarobiłam na ten urlop, że dałam sobie szansę, że przerobiłam to przekonanie, że to jest ten pierwszy proces terapii od pracoholizmu i będziemy pracoholikami i nie musimy się z tym kłócić i sobie ujmować, Boże, jaka jestem biedna, jestem pracoholikiem, mam z tym problem.
No, no właśnie. Mhm.
Ja jestem dumna, że jestem pracoholikiem, bo bynajmniej coś się dzieje w moim życiu, tak? I doświadczam najróżniejszych rzeczy. Ale pracoholik pot-, m-, może się nauczyć odpoczynku, który, który może być bardzo kreatywny, e, na przyszłość, tak?
Mhm.
Tak, bo jeżeli robisz coś z pasją, no to, to, to jaki to jest prac, jaki to jest pracoholizm?
Zbie- jak byłeś mały, zbierałeś coś?
Gdzie, gdzie, gdzie jakby tak na dobrą sprawę, no to nie pracujesz, no bo robisz coś, co, co kochasz, coś, co ci sprawia no.
Ale jest zajęcie, tak? Więc mózg dostajesz sygnał, że jest zajęcie, więc twoja psychika nie myśli, Boże, leży odłogiem. I powiem ci taki przykład, ym, który by gdzieś piętnaście dwadzieścia lat byłby nie do pomyślenia.
Mhm.
Ym, kiedy y, zatrudniłam panią do tego, żeby zajęła się porządkiem w moim domu, a ja w tym czasie siedziałam i czytałam książkę. Jezus, pierwsze, pierwsze dni takich, wiesz, pierwsze tygodnie takich doświadczeń były dla mnie koszmarem. Chwała, baba sprząta mi chałupę, a ja siedzę jak matrona i czytam książkę.
Aha.
Kiedy nie zdałam sobie sprawy, że ta pani zarabia na życie, porządkując mój dom, bo robi to świetnie i uwielbia to robić, tak? A ja w tym czasie czytam książkę, bo to jest moja praca. Okej? Bo to jest moja praca.
Mhm.
E, słuchaj, zaraz mi się rozładuje laptop, bo mam innego laptopa, więc musimy...
To dobrze, dobrze, to dokończymy wątek i myślę, że zaprosimy sobie Krzysia tutaj, naszego wspólnego znajomego i opowiada o śnie, ale tak podsumowując, to medytacja mindfulness to jest coś, co za darmo możecie sobie stosować każdego dnia lub kilka razy w tygodniu po to, żeby, żeby się zregenerować.
No.
Świadoma regeneracja to, to jest podstawa tego, aby mieć pełną energię do choćby do takich zmian, drobne zmiany małymi kroczkami, które powodują, że, że budujemy swój własny, swoją własną krainę dobrobytu. Mamy ćwiczenia oddechowe, jogę, mamy, tak jak wspominałaś też, kontakt z naturą, spacer yy, czy cokolwiek. Kluczowym elementem, który poruszyliśmy też w tym odcinku, to jest yy, sen.
Tak.
Warto się wysypiać. Yy, Ile kto potrzebuje snu, jak ktoś potrzebuje pięć godzin, tak jak ja, to, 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 to niech śpi pięć godzin, nie, nie spać na siłę, bo to tylko pogarsza. A jak ktoś potrzebuje osiem, dziesięć, to niech śpi osiem, dziesięć, byle, byle jest później produktywny.
To niech śpi dziesięć.
I co? No i warto też byłoby wspomnieć o tym, że regenerować można się wspólnie. Jeżeli, jeżeli żyjemy w partnerstwie, to, to róbmy coś fajnego razem, choćby, choćby jakiś masaż.
Rozmowy.
Ja masuję ciebie, a za chwilę ty masujesz mnie, piękną muzykę sobie ten.
Oj, wiesz, to ten odpoczynek może być trochę dłuższy, ale to też jest bardzo zdrowe.
Oczywiście można, można potańczyć sobie, prawda, jak ktoś lubi.
<laughs>
No ja akurat jestem ten podpieracz ścian, natomiast jeżeli, jeżeli ktoś lubi taniec, to, to jak najbardziej taniec też jest super regeneracyjny i, i, i chyba w sumie tyle chciałem powiedzieć.
A mnie bardzo jeszcze uspokaja i wycisza i pozwala mi odpocząć muzyka.
A tak, muzyka, no dla mnie też jest.
Na słuchawki albo po prostu w domu puszczam sobie najczęściej R M F Classic.
Kiedy potrzebuję odpocząć, to leci muzyka.
Mhm.
Ja mam niesamowite, ze sobą robię terapię, jeżeli chodzi o muzykę. I to są najróżniejsze gatunki, chciałam powiedzieć.
Mhm.
<laughs> Tak, więc ja tak reaguję. Więc kiedy nakarmimy emocje, to nauczymy się odpoczywać.
Mhm. Ja sobie puszczam muzykę czterysta trzydzieści dwa herce, to są zazwyczaj takie spokojne nuty, gdzieś tam relaksacyjne, ale na co dzień u mnie w domu leci jazz, więc yy, to też jest takie.
Mhm. O, też uwielbiam jazz. Więc droga kobieto, jeżeli chcesz przerobić kupę roboty i być takim kombajnem bizonem, to ten kombajn bizon musi mieć chwilę odpoczynku w ciągu dnia, żeby go naładować i go napoić paliwem, więc znajdź sobie przestrzeń, pół godziny, nawet i godzinę i zrobisz dwa razy więcej niż kiedy będziesz jechała na deficycie po prostu.
Mhm. Tak. Więc dzieci w, w szkole, obiad się gotuje, to ty sobie znajdź w tym momencie te piętnaście minut dla siebie, usiądź, kawkę wypij, zrób coś przyjemnego, popatrz sobie na przyrodę, może akurat pięknie drzewa, ptaki, cokolwiek.
Tak.
Zrób sobie świadomy odpoczynek.
Zrelaksowana matka, która inwestuje w swój odpoczynek, to jest spełniona matka, to jest odpowiedzialna też matka, to jest produktywna mm.
Mhm.
matka.
I nie miejcie wyrzutów, że odpoczywacie, bo to nic złego, to jest inwestycja w waszą przyszłość.
Nie, absolutnie.
Wasza, waszą przyszłość i waszej rodziny.
Więc kochane, pole, proszę się teraz troszeczkę poleniuchować. Te, które mają taką przestrzeń, to niech się pomasują, najwyżej już do pracy dzisiaj nie pójdziesz, bo było fajnie. <laughs> No, mi się uruchomiły kudłate myśli, to jeszcze o tym nie, z tej strony nie znasz, więc do zobaczenia, że tak powiem.
No.
Życzę Wam cudownych masaży w ciągu dnia.
No, to na razie.
Do zobaczenia.